Cześć kochani, tutaj Gosia. Dzisiaj zapraszam Was na medytację miłości. Miłości do świata, do innych ludzi, a przede wszystkim do siebie. Znajdź sobie wygodną pozycję. Możesz usiąść po turecku, możesz usiąść na krześle lub położyć się na podłodze czy na łóżku. Ważne, aby było Ci wygodnie. Ręce możesz odwrócić wnętrzem do dołu bądź do góry, tak jak czujesz. Ramiona niech będą opuszczone, swobodne, twarz rozluźniona, a oddech spokojny. Oczy delikatnie zamknięte. Zaczniemy sobie od obserwacji oddechu i naszego ciała. Zauważ, która część ciała porusza się na wdechu. Zauważ, która część ciała opada na wydechu. Pozostań przez moment w tej obserwacji. Zauważ, czy niepotrzebnie nie napinasz którejś części ciała. Czy twoje ciało rzeczywiście jest rozluźnione? Czy też możesz rozluźnić je, choć nieco bardziej, aby oddech swobodnie przepływał przez każdą część ciała. I jeszcze bardziej. Spokojny, nieco dłuższy wdech i wydech, rozluźnij się. Jesteś w dobrym miejscu. Dzisiejsza medytacja to medytacja miłości. Uczucia najpotężniejszego ze wszystkich. Miłości, która rodzi się z codziennej pracy nad sobą. Pracy, która nie zawsze jest łatwa, jednak z pewnością warta swojej ceny. Zauważ, że ludzie wokół nas raz są, a raz ich nie ma. Jedyną osobą, która jest z tobą 24 godziny na dobę i która pozostanie do końca życia, jesteś ty.
Dlatego tak ważne jest, aby polubić siebie, zaakceptować, zatroszczyć się o swoje wewnętrzne dziecko. Tak, aby stać się swoim najlepszym przyjacielem. Mówi się, że aby móc pokochać innych bezwarunkowo, musimy najpierw pokochać siebie. I jest w tym bardzo dużo prawdy. Z miłości do siebie rodzi się miłość do innych. Z miłości do siebie rodzi się troska o dobro tego świata. Z miłości do siebie rodzi się całe piękno i wrażliwość na krzywdę innych. Wspaniale zatem, że jesteś tu dziś ze mną. Oznacza to, że chcesz zatroszczyć się o siebie i dać innym najlepsze, co drzemie w tobie. Jesteśmy w tym razem. Ja również tego pragnę. Dlatego chciałabym prosić Cię o otworzenie się na wszystko, co dzisiaj się wydarzy. Daj sobie przyzwolenie na to, aby przebyć tę medytację z otwartym sercem i umysłem. Jeśli poczujesz, że chcesz płakać, płacz. Nie wstrzymuj żadnych emocji. Pozwól im po prostu płynąć. Pamiętaj, że gdy zdecydujesz się otworzyć serce, może najpierw wypłynąć coś mało przyjemnego, coś, co do tej pory chowaliśmy i zatrzymywaliśmy w sobie, coś, co nam już nie służy. Dzieje się tak po to, aby zrobić miejsce na miłość, na nowe uczucia. Wróć proszę do obserwacji Twojego ciała. Co się teraz dzieje w Twoim ciele? Czy pojawiło się jakieś nowe uczucie? Zaobserwuj je, ale nie oceniaj. Rozluźnij się i wróć do spokojnego oddechu. Miłość do siebie to uczucie, które często zagłuszone jest porównywaniem się do innych. Nauczyliśmy się tego, będąc jeszcze dzieckiem.
Rodzice, nauczyciele i opiekunowie często zwracali uwagę na to, jak ktoś jest lepszy czy gorszy od nas. Dziecko jest otwarte i przyjmuje to wszystko jako całkowitą prawdę. Ja bym natomiast chciała, aby Twoją prawdą stało się stwierdzenie, że nikt nie jest ani lepszy, ani gorszy od Ciebie. Jesteśmy jako ludzie po prostu inni. Pomyśl o tym w ten sposób. Co by się stało, jakbyśmy zaczęli porównywać do siebie na przykład kwiaty? Który kwiat jest lepszy? Róża czy lilia? Jaka jest prawidłowa odpowiedź? Otóż prawidłowa odpowiedź to taka, że nie można porównać do siebie tych dwóch pięknych kwiatów. Każdy z nich jest inny i wyjątkowy na swój sposób. Tak samo jest z nami, ludźmi. Każdy z nas ma swoją magię i swoje piękno i ogromnym marnotrawstwem porównywanie się do jakiegokolwiek innego człowieka. Następnym razem, gdy złapiesz się na porównywaniu czy ocenianiu innych w stosunku do siebie, przypomnij sobie o tym. Wróć proszę do spokojnego oddechu. W pracy nad polubieniem, a następnie pokochaniem siebie bardzo ważna jest świadomość własnych ocen. Tego, co o sobie myślimy, jak się do siebie zwracamy, jaka jest relacja z nami samymi. Dlatego praca nad byciem swoim najlepszym przyjacielem to codzienne zwracanie uwagi na to, co do siebie mówimy, jaki dialog wewnętrzny prowadzimy. Nawet teraz, podczas medytacji, czy pojawiły się jakieś oceny na Twój temat? Zauważ je i jeśli są negatywne, zamień je na takie, które będą Cię wspierać i budować. Niestety zbyt często utożsamiamy się z tym, co mówią o nas inni. Nie wiemy tak naprawdę, jacy my jesteśmy. Tworzymy obraz siebie na podstawie tego, co o sobie usłyszymy. I jeśli są to pochlebne opinie, budujemy bardzo kruchą ocenę, która zawali się, gdy tylko usłyszymy jakąś krytykę. Nie może być tak, że to czynniki zewnętrzne nas określają. To my sami znamy siebie najlepiej, dlatego to my sami musimy najpierw polubić i pokochać siebie, aby inni również pokochali nas.
Zwróć proszę uwagę do swojego ciała. Weź spokojny wdech, spokojny wydech. Rozluźnij się. Jeszcze raz spokojny wdech i spokojny wydech. Rozluźnij się jeszcze bardziej. Raz jeszcze wdech i wydech. Spokojnie. Jestem tu z tobą. A teraz zauważ proszę, czy czasem nie jest tak, że siebie traktujesz znacznie gorzej niż wszystkich innych dookoła. Pora na przeprosiny. Przeproś siebie. Przeproś w myślach albo na głos po cichutku. Każdą część ciała, która została przez ciebie kiedykolwiek obrażona. Przeproś swoje ciało fizyczne, ale też emocjonalne, za to, że zostało zniszczone poprzez negatywne opinie. I naprawdę przeproś za to wszystko. Te przeprosiny ci się należą. Teraz, kiedy odbyliśmy ten trudny proces czyszczenia, twoje serce jest już gotowe na przyjęcie nowych, fascynujących rzeczy. Co jest w tobie dobrego, pozytywnego? Co lubisz robić i dobrze ci to wychodzi? Co lubisz w swojej twarzy, w swoim ciele? Zauważ, czy przypadkiem nie pojawiły się krytyczne myśli. Jeśli tak, weź spokojny wdech i pozwól im odejść. Nie są prawdą.
Wróćmy do rzeczy, które w sobie lubisz. Może masz ładne oczy, lubisz pomagać innym ludziom, gotujesz dobre obiady, potrafisz rozbawić innych. Pomyśl o tym przez chwilę i znajdź przynajmniej 3 rzeczy, które są w tobie dobre, pozytywne, które lubisz. A teraz podziękuj sobie za to, co właśnie dla siebie robisz. Podziękuj swojemu ciału za to, że codziennie tak dzielnie ci służy. Dziękuj swoim nogom, że każdego dnia prowadzą cię tam, gdzie tylko zechcesz. Podziękuj swoim narządom wewnętrznym, codziennie, dzień i noc, tak ciężko dla ciebie pracują. Podziękuj każdej części swojego ciała za to, co robi dla ciebie. Na koniec połóż dłonie na sercu i podziękuj mu za to, że codziennie dla ciebie bije. Poczuj, że naprawdę odczuwasz za to wdzięczność. Całą uwagę przenieś właśnie w okolice twojego serca. Poczuj, jak bije, tylko dla ciebie. Jest cudowne, takie jakie jest. Twoje ciało jest cudowne i ty jesteś. Kocham siebie, akceptuję siebie. Jestem istotą wystarczająco dobrą. Ufam sobie, ufam swojej intuicji. Wiem, że każdy człowiek jest inny.
Każdy może mieć inne potrzeby. Szanuję to i akceptuję swoje własne, bez względu na to, co myślą inni. To moje życie i chcę je przeżyć po swojemu, bo kocham siebie, takim, jaki jestem i taką, jaka jestem. Aby utrwalić ten przekaz, chciałabym raz jeszcze go powtórzyć. Wybierz z niego dla siebie słowa, które najbardziej z tobą rezonują. Zrób to intuicyjnie. Czy coś tknęło cię przy konkretnym zdaniu? Zwróć teraz na to uwagę. Oddychaj spokojnie i posłuchaj. Kocham siebie. Akceptuję siebie. Jestem istotą wystarczająco dobrą. Ufam sobie. Ufam swojej intuicji. Wiem, że każdy człowiek jest inny. Każdy może mieć inne potrzeby. Szanuję to i akceptuję swoje własne. Bez względu na to, co myślą inni. To moje życie i chcę je przeżyć po swojemu. Bo kocham siebie. Takim, jaki jestem i taką, jaka jestem. Zostawię Cię tutaj przez chwilę i poproszę o krótki monolog. Powiedz sobie rzeczy, których teraz najbardziej potrzebujesz. Wyobraź sobie, że jesteś swoim najlepszym przyjacielem. Co mu powiesz w takiej sytuacji? Jak możesz go jeszcze bardziej wesprzeć, okazać mu miłość? Zrób teraz dokładnie to samo, tyle że ze sobą. Daj sobie pozwolenie na wszystko, co się pojawi.
Kocham siebie, akceptuję siebie. Jestem istotą wystarczająco dobrą. Ufam sobie, ufam swojej intuicji. Wiem, że każdy człowiek jest inny. Każdy może mieć inne potrzeby. Szanuję to i akceptuję swoje własne, bez względu na to, co myślą inni. To moje życie i chcę je przeżyć po swojemu, bo kocham siebie, takim jaki jestem i taką, jaka jestem. Cieszę się, że jesteś tutaj ze mną. Będziemy teraz powoli wychodzić z procesu medytacji. Jednak ważne jest, aby zachować w sercu wszystkie dobre, wspierające słowa, jakie tu dzisiaj sobie wypowiedzieliśmy. Weź głębszy niż zwykle wdech i bardzo spokojny wydech. Wdech nosem i wydech, wypuść ustami całe powietrze. Raz jeszcze wdech i wydech, rozluźnij wszystko. Raz jeszcze połóż swoje dłonie na klatce piersiowej w okolicy serca. Zaobserwuj, co czujesz. Co ci podpowiada serce? Słuchaj go, bo ono zwykle się nie myli. Ma rację.
Powoli połącz dłonie na wysokości serca i pochyl głowę w jego kierunku, okazując mu tym samym miłość. Namaste. Dziękuję Wam pięknie za wspólną medytację. Liczę, że będziemy spotykać się częściej, bo myślę, że każdy z nas zasługuje na to, aby czuć się dobrze z samym sobą. Każdy z nas jest ważny. Życzę Wam pięknego dnia i zapraszam na kolejne wspólne praktyki. Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa.